Fotografie analogowe mają dużo mniejsze możliwości. Sprawiają, że bardzo ten uśmiech wypłaszczamy i to, co nam się wydaje dobrze zaplanowane, tak naprawdę nie jest dobrze zaplanowane. Nie, nie uwzględniają całego spektrum wypukłości zębów, wychylenia zębów, nie pozwalają nam spojrzeć od pacjenta na pacjenta z boku. Klasyczny Digital Smile Design powoduje to, że często zęby, które są teoretycznie dobrze zaprojektowane, tak naprawdę dobrze zaprojektowane nie są. To dosyć dużym problemem w fotografii stomatologicznej jest to, że pacjent może przechylić głowę na przykład. Albo, albo trochę pod kątem. No RAYFace powoduje to, że mamy nawet do projektowania zębów, do, do samego D S D, jedno płaskie położenie, które jest zawsze zwymiarowane w ten sam sposób. Zdarzało się tak i zdarza się pewnie wielu lekarzom do tej pory, że jedno źle zrobione zdjęcie fotograficzne powodowało to, że mamy trzy poprawki więcej. Albo <clears throat> tutaj co z tego, że fajnie wyglądamy patrząc na pacjenta od przodu, ale już z boku mu się nie podoba. A panie doktorze, a czemu te zęby takie wystające? A panie doktorze, a czemu takie długie? Przede wszystkim do tej pory fotografią musiałem, stomatologiczną musiałem zajmować się sam. No stąd też niektóre gabinety mają własne studia fotograficzne, fotografów. Chodzi o to, żeby każde zdjęcie w wypadku fotografii analogowej było takie samo i zwymiarowane. No, RAYFace sprawił to, że ja idę sobie zrobić kawkę, a, a urządzeniem, całym tym etapem fotografowania, czyli przygotowania pacjenta, zajmuje się asystent. To, co wyróżnia taką technologię skanowania trzy D, jest to, że zdjęcie zrobione przy pomocy RAYFace jest praktycznie zawsze takie same i w każdej chwili możemy wrócić do pozycji referencyjnej, kiedy mamy faktyczne spojrzenie dokładnie na wprost. Nie pracujemy na zdjęciach fotograficznych w sensie, że laboratorium nie pracuje, tylko pracuje na skanach. Natomiast no, zdjęcia przydają się, żeby pokazać je w internecie później, proces przed i po, ale, ale tylko dlatego. I szczerze powiedziawszy, coraz częściej o tym zapominam.